Coinsy na każdą platformę, płatność SMS, PaySafeCard oraz przelewem, a także 7% coinsów więcej z hasłem lachu. Zapraszam na fifacoins.pl, link w opisie. Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, oczywiście Fantasy Challenge, tym razem jest ze mną Wojciech.
Cześć, siemano wszystkim, Wojciech z tej strony. Uhu.
Taka cisza była, stary, ja myślałem, że tam już zrezygnowałeś. <laughs>
Znaczy, wiesz, wciągnąłem powietrze, żeby nie przeszkodzić i...
Dobra, zanim zaczniemy, pamiętajcie, że kanały wszystkich uczestników macie pod spodem w opisie, więc zachęcam, zajrzyjcie, zostawcie suba, a my gramy i zobaczmy, co ma ciekawego. Będę ci mówił Adalbert, będę cię wkurzał.
Ho, ho, ho.
<laughs>
Dobra, teraz na szczęście, wiesz, rotacja widzów, nikt już nie pamięta, że kiedyś był taki nick.
A co ty masz?
Bundesliga.
Bundesliga, ale co to jest?
To jest taki longshot team dla leniwych.
Long shot team, tak? Bo myślałem, że jakiś manual albo coś takiego.
Manualne już wykorzystałem. Wypożyczony Robben, hashtag skilla nie kupisz.
Ja też. Ja pierdzielę. Long shoty na bramkarzy.
Nie no, bo kupiłem go, zapomniałem, że go miałem w składzie, nie? Bo tam sobie zrobiłem parę składów, grałem na przemian różnymi, a tym akurat nie grałem przez jakiś czas.
O nie.
I zapomniałem o tym, że miałem ten skład z Aubameyangiem. Zaczął się właśnie market crash tam.
O stary, co to było?
O.
O, nie, nie, co ty, bramkarze mam strzelać? Nie, nie. <laughs> Czekaj.
Przed chwilą myślałem, że to sędzia podszedł, ale <laughs> też taka żółta.
Horn ma 43, stary.
O kurde, stary.
Siły. Gorzej z celnością.
Dzik.
Wpadnij, wpadnij. Ah.
Koza chyba jak ze mną grał, to Szczęsnym takiego wolnego, kurde, strzelił. Ja później Guarinem dużo gorszego.
Jakby to tam dotarło tylko.
Ale nie, o!
No, no, nie, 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 nie.
Defensywa, solidna obrona, dobre wybicia.
Dlaczego ja nie uderzałem tego? Tylko tak szukałem, nie wiem czemu. No i drugi raz.
Piękna obrona, przepuszczamy piłkę między nogami, która leci prosto na nas. O kurde, stary. Widziałem całe życie przed oczami. O kurde, jakby ten rykoszet wpadł, to bym się wkurzył.
No nie! Ja nie wiem, czy by to nie weszło, jakby właśnie nie rykoszet, tak mi się wydaje.
A ja myślałem, że ty tak trafiłeś, że ty miałeś bramkarza. O!
O nie! No naprawdę! No nie!
O! Ten co przymulił.
Stary! Że ciężko tutaj dobrać. No, dobij! Czemu nie skoczył nawet? No weź mi to ktoś wytłumacz.
Jak ten czas szybko leci.
5 celnych.
No jak widać dominujemy, dominujemy.
<laughs>
Jedziemy ostro. O prawą nogą, czemu?
No, dobrze, że prawa noga.
<laughs> Czemu?
Uff.
Kogo tam masz na bramce?
Przynajmniej teoretycznie. A, nawet nie wiem.
Oj, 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 oj.
Nie! No po prostu nie wierzę w to, stary.
O!
1-0. God, pierwszy celny, no zabiję cię chyba.
<laughs> Zero, <laughs> farta.
Nie wiem, czy nie zrobiłem błędu, że wyszedłem.
<laughs> Chyba trochę tak, wiesz.
Ale to przyzwyczajenie takie, że wiesz, tak to bym... Wow, poprzeczka.
O, no i muszę wycofać. A dobra, nie wycofać, ale to z tymi wycofałeś.
Ajajaj, o, jeszcze mam. Tam.
Jeszcze nie. O!
O Boże, jakie podanie, no naprawdę, stary.
I to jest w tym składzie trudne, że tak nie ogranicza cię samo, nie możesz grać normalnie, nie? W sensie musisz zmienić trochę styl gry, jaki tam sobie...
Tak.
O!
Oj, oj, no panie sędzio karny. Proszę.
Ja myślałem, że będzie, szczerze mówiąc, ale no jak nie ma, to ja nie będę się tam rozpaczać jakoś za bardzo. No to nasza seria też się dobrze przyjęła, więc... Nie, nie!
No nie wierzę w tu, kurde, czy coś tu wpadnie w tym meczu.
O kurde!
No nie. Stary, po prostu tyle sytuacji. Oj, może być dwa. Dobra, zostań. Zostań! No stary, patrz! Po co?
A to teraz chyba... No tak nie, bo tak wyszedł, tak wyszedł trochę do przodu, ale tak...
I się cofnął, nie?
No tak bez sensu trochę.
O i koniec meczu 2-0.
Dwa celne strzały, czyżby?
Nie wiem, zaraz zobaczę.
Czyżby typowy przeciwnik w fucie? Dwa strzały, dwa celne, dwa gole.
Ale Sommer u mnie man of the match.
Nie, trzy gole, kurde, elegancko. Ale 57% posiadania.
Jest 3 strzały, 2 cel, dwie bramki w tym.
To Toprak MVP.
Kurde. Toprak u ciebie MVP?
Znaczy Toprak jest MVP całego meczu, nie?
U mnie jest Sommer MVP.
No ale...
<laughs> Serio? <laughs>
Nie, no u mnie Toprak i Boatek mają 8-1 ocenę i Toprak ma MVP.
U mnie jest Sommer man of the match i ma 8-3.
U mnie jest, że twój...
<laughs>
Ale który? Twój, który Sommer? Mój czy twój?
Mój Sommer.
U mnie twój Sommer ma 7-5.
Ja pierdzielę. FIFA. Dobra. Zapraszam was bardzo serdecznie na rewanż. Rewanż do Wojciecha, także idziemy zmieniać składy i gramy mecz numer 2.
No, może też zasłużenie wygram.
No.
Hehe.
<laughs> Dobrze, do zobaczenia, na razie i piona.
Cześć.